Jest już na belce.
No, zadanie będzie trudne.
O, obniżono jeszcze na dodatek do 8 z 9.
A więc będzie miał Kamil na początku dodane punkty. 230 metrów.
Ale trzeba tyle skoczyć. 230 metrów daleko, ale stać Kamila na to. Już jest w powietrzu, ma silny wiatr pod narty, bardzo silny, piękna, nienaganna sylwetka i
Jest! Ale skok!
jest! Jest, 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 tak, po prostu pięknie to zrobił, leciutko, tak jak powinien zrobić dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata i są jego partnerzy dzisiaj kapitalnie. Maciek Kot 240, 241,
251,5, nowy rekord skoczni!
251,5!
<laughs> Pięknie, Kamil!
<laughs> To po prostu finał kapitalny, a więc przedsmak tego, co nas czeka jutro. Wszystkie plagi w powietrzu. Ci, co przyjechali, nie zawiedli się. Ten finał jest po prostu fascynujący. Niebotyczny lot. Popatrzmy, wyjście z progu, ułożenie się do lotu, a później już tylko myślami sięgał horyzontu, bo to musi być horyzont dla skoczka. Skoczyć 251 metrów. Vikersund to bardziej naturalne, 253,5 rekord Krafta, a teraz Kraft stracił rekord, który zabrał ponownie Johansenowi.
Kamil Stoch.
A więc jest wysoko i później moment widać jeszcze decyzji. Chyba nie, jeszcze moment, jeszcze pociągnę.
I to lądowanie wciśnięty bardzo mocno. No, przeciągnął tam, patrzymy po 16,5 punktu i 15.
11. Czyli tak jak Kraftowi.
Tak jak Kraftowi. Tak, a podobnie do Krafta oceniony skok Kamila. Odjętych 19,9 punktu za wiatr, dodanych 8,8, ale to była mistrzowska, niewiarygodna próba i wyprzedzamy Austrię o 22,4 punktu.
I jesteśmy na podium.
Będziemy na podium, będziemy na podium w szóstym konkursie drużynowym w tym sezonie.
Nie tylko będziemy na podium, ale w Pucharze Narodów wyprzedzamy Austrię, która była najgroźniejszym rywalem, która traciła do nas 226 punktów.
Austrię odrabiamy.
Ponad 400 Niemcy, którzy będą teraz walczyć, jeszcze spróbują.